Przez całe lata mówiłem o tym, że musimy mieć niskie i proste podatki.
Jeżeli ktoś jakby nie wierzy, że państwo dobrze zaopiekuje się jego podatkami, to odwróciłbym to pytanie. Ale czy naprawdę wierzysz, drogi autorze tego pytania, że jeżeli budżet państwa będzie mniejszy, a więcej tych pieniędzy trafi do najzamożniejszych, to oni je zainwestują w coś innego niż kolejne mieszkania, kolejne samochody, nieruchomości za granicą, w ciepłych krajach? Polski milioner naprawdę, uwierzcie mi, nie buduje za swoje pieniądze nowych linii kolejowych albo nie stawia fabryk. Nie żyjemy w dobie fordowskiej, tak? Polski milioner bardzo często po prostu z tego, że obniżycie mu te podatki, naprawdę kupi kolejną nieruchomość na wynajem na ciepłej hiszpańskiej wyspie albo rezydencję na Lazurowym Wybrzeżu, albo nowy samochód. Stąd to pytanie trzeba odwrócić. Czy wierzycie, że te pieniądze pozostawione w kieszeni najzamożniejszych zostaną wydane lepiej niż sytuacja, w której nawet przy pewnych wadach, nawet przy niedociągnięciach i nawet przy, ja się zgadzam z tym, głęboko dysfunkcjonalnym i zawodnym państwie polskim zostałyby one wydane przez samorządy? Czy naprawdę ktoś tak zupełnie szczerze i na poważnie, widząc to, co się udało w Polsce zrobić na przestrzeni ostatnich 20 lat dzięki inwestycjom publicznym w czystsze powietrze, w oczyszczalnie ścieków, w infrastrukturę drogową i rowerową, w infrastrukturę szkolną i ocieplanie budynków i poprawę jakości mieszkalnictwa w starych polskich miastach, mam tu na myśli mój rodzinny Dolny Śląsk, w czystszy i nowocześniejszy tabor, w nowe szpitale. Czy ktoś naprawdę chce powiedzieć, znaczy widząc to mniej więcej, jak się zmieniła Polska przez 20 lat, chce dalej utrzymywać, że obniżenie podatków by przełożyło się na poprawę jakości naszej infrastruktury, lepsze usługi publiczne i sprawniejsze działanie tego państwa? Nie sądzę. Tym bardziej, że są w Polsce gminy, są całe takie powiaty, gdzie nie sposób znaleźć osób do pracy w sektorze publicznym. Powiat w Polsce Wschodniej, gdzie brakuje specjalistów od planowania przestrzennego, od realizacji inwestycji, od wydawania środków publicznych. Gdy mu się zabierze jeszcze więcej pieniędzy, to on się będzie rozwijał szybciej, nie mogąc znaleźć ludzi na te stanowiska, nie mogąc utrzymać fachowców, nie mogąc walczyć o to, by te środki były wydawane lepiej, powinien jeszcze raz zastanowić się nad swoim pytaniem i nad tym, czy na pewno życzyłby sobie tego, żeby w Polsce podatki były jeszcze niższe.
Podatki powinny być niskie i proste po to, żebyście sami decydowali, na co wydajecie swoje ciężko zarobione pieniądze.